Mini Studio Redox zaprasza Jerzy Szafirowicz. Elektroliza porównawcza kranówki w Gdańsku. Jaka jest różnica między kranówką surową, przygotowaną, zamrożoną i niezamarzniętą? Tu mamy przygotowaną wodę kranową surową, wodę kranową przygotowaną, kranówkę, która zamarzła w zamrażalniku i ta część wody, która nie została zamrożona. Woda surowa ma 217 ppm, woda przygotowana 170, a więc nieco mniej. Woda mrożona, rozmrożona 101 ppm, natomiast niezamrożona wykazuje 375. Z uwagi na duże różnice w ilości rozpuszczonych substancji, wodę poddawałem wielokrotnie procesowi elektrolizy. Im więcej jest rozpuszczonych substancji, tym proces elektrolizy przebiega bardziej burzliwie. Po zakończeniu elektrolizy możemy obserwować, jak opadają wytrącone substancje w poszczególnych rodzajach wody. Widać ścisłą zależność między ilością rozpuszczonych substancji a ilością opadłego osadu. Następnie przy pomocy tego samego miernika TDS dokonałem pomiaru rozpuszczonych substancji w tej wodzie, która pozostała po elektrolizie. Tu widzimy wyniki: woda surowa 104, woda gotowana 0,82, mrożona 0,92 zostało i 200 ppm zostało w wodzie, która nie uległa zamrożeniu. Różnica między ilością rozpuszczonych substancji przed elektrolizą i po elektrolizie znajduje swoje odzwierciedlenie w obrazie ilości wytrąconego i osadzonego osadu. Jak na razie powstaje więcej pytań niż odpowiedzi. Czy te związki chemiczne, które są w wodzie, są nam potrzebne? Czy nie są szkodliwe? Co się wytrąciło na skutek zamrażania wody, a co w wodzie pozostało? To samo pytanie dotyczy gotowania wody. Czy lepiej jest gotować wodę, czy ją zamrozić? Ten eksperyment trzeba powtórzyć. Jeżeli macie jakieś pytania bądź też sugestie, proszę je zamieścić w komentarzach do filmu.